Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight, tak jak zawsze to bywa, jeden w tygodniu. Dzisiaj mamy apteczkę i saszetka z liśćmi szarłatu wyniosłego, co daje pięćdziesiąt procent dodatkowych punktów krwi w kategorii yy, tam uciekanie, przetrwanie, w przetrwanie, okej. Nagrywa się, to lecimy, słuchajcie, lecimy, zobaczymy, kto jakie wziął inne dary, które się spalą. Moja saszetka, mamy zapieczętowaną kopertę, to nie... nieużyta. Dwie były chyba takie same saszetki. No i zobaczymy, czy uciekniemy, czy przetrwamy i tak dalej. Dybydy jak zwykle na propsie. Ogólnie sobie trochę gram też poza materiałami z, w Dead by Daylight, zazwyczaj nocą. Mi się tak najłatwiej, nie? Gra i tam osoby są zazwyczaj do grania, także wtedy ja sobie ja sobie lecę tak o. Normalnie. Już mi się załadowało bardzo szybko, może u każdego. Tak, już się załadowało. Blada róża, okej. Ciekawa mapa ze statkiem na środku. Ze statkiem takim taki, widzicie, pustoszały. Huntreska. Mamy huntreskę. To już wiemy. Po charakterystycznym śpiewie. Choć na razie chyba nas nie widzi. My sobie kręcimy. Najgorzej, że jej nie widzę.
To jest kolejny morderca, którego nie zobaczę przez całą, przez całą mapę. Przez całą rozgrywkę. Czyżby? A to będzie ciekawe, że się powtórzy. Jeszcze ten sam morderca, nie? Nie, kogoś uderzyła hunterska, wow. Pod wrażeniem jestem. Jeszcze tego, co ma obsesję, to już w ogóle. Powalona pierwsza osoba, ale jestem daleko, więc myślę, że na spokojnie skręcę tego gena, choć jakby biegła od razu na mnie, no to yy, nie byłoby takiej szansy, ale zobaczymy. Ktoś tu na górze od razu kręci, fajnie. Podoba mi się to. No tutaj dwa geny mogą być szybko skręcone. Idzie w naszą stronę, ale ja zdążę. Znalazła mnie, ale nie trafiła. Teraz trafiła toporkiem. Trafiła przez ten. Kurde. Przez chwilę ją nie widziałem. Nie ma tu piwni, jak dobrze. Piwnia jest tym razem w innym miejscu. Ale mnie złapała, patrz. Poszła jednak do mnie. Mam nadzieję, że koledzy i koleżanki przyjdą po mnie, bo tam się wzajemnie kręcą gena w trójkę? Chyba tak. Mam nadzieję, że przed dwójką ktoś po mnie przyjdzie. To by było naprawdę spoko. Ty, ale ta hunterska od razu do mnie poszła. Wiedziała, że ja w tamtą stronę idę. Dostał y, Kilun, dostał, ale chyba ktoś pobiegnie po mnie. No z dwóch stron biegną, więc teoretycznie przed dwójką powinien ktoś zdążyć. A, on mnie tu weźmie. Się chyba nawzajem uleczymy. Dobra, ja szybko uleczę. Tam ktoś totem, widzę, rozbraja. Trafiłem.
Jestem na palecie, jak coś. Mam nadzieję, że nie ma Nurse Calling. Wtedy byłoby nieprzyjemnie. No tu trzeba skręcać gena. Bo tam poszła właśnie zdejmować. Bo tu jest dwuosobowy, czy trzy dwuosobowy. Tu jest Huntreska, widzę ją. Teraz ponaprawiać sobie którykolwiek gen. Żeby po prostu, no bo jeden gen zrobiony i kończymy, nie? Więc trzeba, trzeba. Mam nadzieję, że ja ściągnę tą osobę z haka. Byłoby fajnie ze względu na to, że nie mam punktów za ściąganie. Chyba... Tak, tak, ma Memento Mori. I użyła. Na mnie też użyje, jak mnie złapie. Dobra, kogoś innego. Tylko niech nie biegnie do mnie, please. <laughs> Bo będzie nieciekawie.
Otwieram tą bramę. Okej, chyba... Chyba ucieknę. Dobra. Jestem już przy samym wyjściu. Ona nie ma Noeda, ta huntreska. Bo dostał tylko hita. No i dobra, uciekłem. Jeszcze ym, odwróciłem uwagę mordercy i dałem się walnąć, żeby trzecia osoba mogła uciec, więc myślę, że też zadziałałem tutaj na rzecz tego, na rzecz ym, kolegów, koleżanki, oczywiście G G, thanks Dawid. Widzicie, no problem, jak najbardziej ja jestem bardzo pomocny. Niestety na zero, bo trochę nie uciekałem przed huntreską, ale jak najbardziej mecz yy, na plus dla mnie, bo naprawdę, no pomogłem uciec i wiecie, yy, naprawdę uciekłem, stworzę, yy, zrobiłem kilka genów. Szkoda, że nie pouciekałem, ale może w kolejnym odcinku trochę więcej pouciekam i będzie więcej akcji yy, i zwrotnych akcji i, i tak dalej. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach, nie tylko z Dead by Daylight, ale z innych gierek. Widzimy się jutro o piętnastej. Trzymajcie się. Cześć, życzę miłego dnia.